Dobrze, okej. Spoko.
A, tak, było te, okej.
Nie spinaj się, tak, no właśnie, nie. Babciu, po co ta spina, no to, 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 to nie denerwuj się chyba, to znaczyło, wyluzuj, tak.
Bambik, Sigma.
A co to znaczy Sigma?
Określenie, że ktoś jest dobrzy, dobry w grę.
To jest ich, ich slang. Bardzo mało odpowiadają w sposób taki komunikatywny. Skracają zdania.
Zawsze bądź sobą, zawsze mów prawdę i chodź prostymi drogami. To jest w życiu najważniejsze.
Młodsze pokolenie jest bardzo leniwe. Yy, technologia ich zniszczyła.
O, szalona różnica, szalona.
Szalona, szalona.
No. To, co nasze, nasi rodzice, to naprawdę, jak człowiek wspomina, to było tylko siedzenie w domu, ewentualnie spotykanie się gdzieś tam ze znajomymi. A my teraz żyjemy. Jeżeli należymy do stowarzyszenia jakiegokolwiek, no to są duże, duże plusy. Jesteśmy bardzo z tego powodu zadowoleni, że w Lubawie akurat coś takiego powstało.
Powinno być tak, że człowiek powinien być dwa razy rodzicem. To <laughs> te błędy, które popełniałam kiedyś, to bym nie popełniała, bo wnuków to już teraz się inaczej wychowuje się i zawsze broni przed matką.
Współczesne badania pokazują, że młodzież, która dzisiaj śledzi TikToka, social media i Instagram, dochodzi do przekonania, że najbardziej wiarygodnymi osobami dla nich są ich własni rodzice, bo im bardzo mocno ufają i mają zaufanie do swoich dziadków. Więc e, doświadczenie dorosłych rodziców e, powoduje, że mamy zaufanie i budujemy zaufanie. Dziękuję bardzo.